Usłyszeliśmy dzisiaj trzy przypowieści, jedną w księdze Ezechiela, dwie w Ewangelii, które mówią właściwie o sprawach rolniczych. I potem usłyszeliśmy, że Pan Jezus osobno uczniom wszystko wyjaśniał. To się dzieje zawsze w czasie liturgii. Pan Jezus nam wyjaśnia to słowo. Bardzo potrzebujemy tego wyjaśnienia, bo może nam się zastanawiać, co nas obchodzi, że ktoś ułamał gałązkę z wysokiego cedru. Tymczasem to słowo jest dla nas bardzo dobrą nowiną. Dzisiaj wyjątkowo pocieszającą, zwłaszcza dla tych wszystkich, którzy myślą, że ich życie jest takie nijakie i bez sensu. Bo żyjemy w takim kulcie celebrytów, kiedy ktoś, kto sensownie żyje, to znaczy, że jest sławny, że jest piękny, że jest młody, nawet jak ma sześćdziesiąt lat, że osiąga sukces. A Pan Jezus mówi najpierw, to pierwsza przypowieść z Księgi Ezechiela. To jest przypowieść, która pierwotnie dotyczyła dynastii króla Dawida, która upadła. Naród znajduje się w niewoli, a Pan Bóg mówi: ja ułamię gałązkę z cedru i posadzę ją na wysokiej górze Izraela i ona wyrośnie. U nas cedry nie rosną, ale cedr należy do roślin sosnowatych. Jeżeli ktoś kiedykolwiek próbował sadzić, to wiadomo, że jeżeli się ułamie gałązkę z wierzby, włoży się w ziemię, jest tam wilgoć, to ona na pewno wyrośnie. Ale jeżeli ktoś ułamie gałązkę z sosny i włoży w ziemię, nie ma szansy, żeby urosła. Po ludzku to jest niemożliwe. Drzewa iglaste tak się nie rozmnażają. Ale dla Pana Boga to, co się wydawało tym ludziom tam wtedy w niewoli niemożliwe, dla Pana Boga nie jest niemożliwe. Dlatego mogliśmy usłyszeć u Ezechiela tą słynną opowieść o dolinie pełnej kości i mówił, potrzeba proroka, żeby prorokował do ducha i wtedy te kości będą żywe.
Dla Boga nie ma rzeczy niemożliwych. To, co się wydaje już niemożliwe, to, co się wydaje suche, złamana gałąź, nie ma szansy rosnąć, a Pan Bóg mówi, ja spowoduję, że w jej cieniu będą się wszyscy chronić przed słońcem. Bo dla mnie to nie jest problem. To samo mówi o tym ziarenku dzisiaj Pan Jezus, które się wrzuca w ziemię. Człowiek sam nie wie, jak to się dzieje i ono rośnie i wydaje plon. Najpierw musi umrzeć. W innej przypowieści mówi, najpierw musi obumrzeć. Jak umrze, to wydaje plon. Ale ten moment, kiedy umiera, to się wydaje, że wszystko jest zmarnowane. Potem mówi o tym ziarenku gorczycy, nasionko gorczycy. My znamy gorczycę dosyć duże, te nasiona są, może nas dziwić, jak to, dlaczego Pan Jezus mówi, że ono jest, kiedy się je wsiewa, jest mniejsze od innych nasion na ziemi. Ale ta palestyńska gorczyca to jest inny gatunek. To ziarenko jest mniejsze wielokrotnie od ziarenka maku nawet. I y, natomiast kiedy rośnie, to wyrasta z niego roślina, która potrafi mieć kilka metrów, nawet do czterech metrów wysokości, jak drzewo. I rzeczywiście ptaki mogą tam założyć gniazda. Y, czyli coś, co po ludzku jest mało znaczące albo nie ma perspektyw na rozwój. Okazuje się, że to daje życie. I tak jak patrzymy na historię zbawienia, widzimy, że ci wszyscy patriarchowie, kiedy Pan Bóg ich powołuje, Abraham, który ma siedemdziesiąt pięć lat, już nie ma po ludzku nadziei na to, że będzie miał dzieci. A Pan Bóg mówi, z ciebie wyprowadzę naród, który stanie się błogosławieństwem dla świata. I tak po kolei można byłoby wymieniać tych wszystkich, te wszystkie postaci biblijne, większość bezpłodnych, ktoś, kto jest ostatni, król Dawid, który jest ostatni, nikt na niego nie liczy, nawet go nie wołają na ucztę, bo jest najmniej ważny. On staje się tym, który zbuduje dynastię. Maryja, która, do której anioł przychodzi w Nazarecie, który nawet nie jest wymieniony w Starym Testamencie. Jak mówi jeden z apostołów, co dobrego może być z Nazaretu? To jest działanie Pana Boga. A jak popatrzymy na naszą historię, Patron naszej diecezji, święty Wojciech. Jak się popatrzy po kolei na jego historię, to jest jeden wspólny mianownik. Za życia nic mu w życiu nie wyszło, absolutnie nic. Wszystkie plany brały w łeb. I to dosłownie, bo ostatni plan skończył się jego śmiercią. Ale kiedy Wojciech umarł, oddał życie, to nagle się zaczęła ewangelizacja Polski. I to z takim wielkim przytupem. Tam, gdzie po ludzku wszystko się rozpada, tam się zaczyna działanie Pana Boga. Jak popatrzymy na takiego bardziej współczesnego świętego Karola de Foucauld, do końca życia nie znalazł kogoś, kto by go próbował naśladować. Ale kiedy umarł bezsensownie zupełnie, zabity bezsensownie, nagle znalazło się mnóstwo naśladowców, poruszył wielu ludzi. Powstały zakony w oparciu o jego życie. Nawet dzisiaj modlimy się za wstawiennictwem Jana Pawła drugiego. Pamiętamy te momenty jego życia, kiedy właściwie się to życie kończyło, kiedy on w wielkiej pokorze stawał przed ludźmi, przed kamerami, kiedy się trząsł już cały od tej choroby, kiedy już ślina mu leciała z ust. I wydaje się, że wtedy najwięcej poruszał serca. Właśnie wtedy, kiedy po ludzku to nie było coś do oglądania, co zresztą niektórzy celebryci mówili, że już się powinno go schować. W tym świecie, w którym jest kult celebrytów, Pan Bóg mówi, ale ja sobie wybieram lud, który ma żyć inaczej. To moje założenie. W drugim czytaniu jest pięknie powiedziane. Święty Paweł w liście do Koryntian mówi, jak długo pozostajemy w ciele, jesteśmy pielgrzymami z daleka od Pana, ale chcielibyśmy być z Nim. Na razie nie ma tutaj wielkich sukcesów, ale chcemy się Jemu podobać, staramy się Jemu podobać. Czy jesteśmy blisko Niego, czy daleko, staramy się Mu podobać. Wydaje mi się, że jest to słowo takie wiążące Całe to dzisiejsze słowo. Nie chodzi o to, żeby się podobać ludziom. My jesteśmy stworzeni na obraz i podobieństwo Pana Boga. Pan Bóg chce być chwalony. My nosimy Jego naturę, więc też chcemy być chwalony. Jak ktoś myśli albo mówi, że nie lubi, jak go chwalą, to myślę, że jest daleki od prawdy. Każdy lubi być doceniony, pochwalony. Jesteśmy sfrustrowani, kiedy nie jesteśmy docenieni. I dzisiejszy świat w tym kulcie celebrytów chwali pięknych, młodych, zdolnych, którzy osiągają sukcesy. A dla Pana Boga te sukcesy nie są ważne, są zupełnie coś innego jest ważnego. To jest to, co mówi Paweł. Chcemy podobać się Bogu. Tak jak rozeznajemy, w każdy w danym momencie rozeznaje we własnym sumieniu, co to znaczy podobać się Bogu. Jak, jak potem stanąć przed Bogiem, jak mówi święty Paweł, że kiedyś musimy stanąć przed Trybunałem Chrystusa. To jest trybunał tego, który kocha. Jak chcemy stanąć przed Chrystusem, przed tym trybunałem, to chodzi o to, żeby podobać się Bogu. I nieważne, czy osiągnęliśmy po ludzku sukces, czy też nasze życie jest takie po prostu banalne, bo ktoś jest urzędnikiem, bo ktoś zajmuje się dziećmi, bo nikt go nie docenia. Pan Bóg nas docenia. Pan Bóg to widzi. Dzisiaj słowo zachęca nas, daje nam nadzieję, zachęca nas. Staraj się tylko o jedno, żeby się podobać Bogu. A ludziom, ludzie niech chwalą tych, którzy jak już zostali pochwaleni, to tak jak Pan Jezus mówi w kazaniu na górze, odebrali już swoją nagrodę. My chcemy się Jemu podobać. Amen.